Kochani, cały czas jesteśmy w trakcie nauczań, w trakcie kazań odnośnie tematu chrześcijaństwo bez. I jak już było wspomniane tutaj, dzisiejszym tematem kazania będzie chrześcijaństwo bez Biblii. I myślę, że mamy tego świadomość jako wierzący chrześcijanie, że nie istnieje i nikogo jakby tutaj nie muszę przekonywać, że nie istnieje chrześcijaństwo bez Biblii, czyli bez Bożego Słowa. Żyjemy w takich czasach, gdzie z jednej strony Biblia nie jest czymś już takim nadzwyczajnym i czymś wyjątkowym. My dzisiaj mamy do niej nieograniczony dostęp w bardzo różnorodnej postaci i formie. Na przykład mamy ją na papierze, mamy ją w telefonach, mamy ją również w internecie. Sama posiadam kilka przykładów, z których chętnie korzystam, porównując ich tłumaczenia, po to, aby mieć jakby większy obraz, prawda, tego, aby mieć porównanie. Z drugiej strony znowu są takie miejsca na świecie, gdzie za jej posiadanie ludzie są wykluczani ze społeczności, ze swoich rodzin. Ludzie są wtrącani do więzienia, a nawet skazywani na śmierć. I jednym z takich przykładów w obecnych czasach jest choćby brat Yun. Nie wiem, czy ktoś słyszał z was na temat brata Yuna. Jest to ewangelista i jeden z liderów chrześcijańskiego kościoła w Chinach, który właśnie ze względu na wiarę w Jezusa Chrystusa, na wiarę w Boże Słowo, opisuje w książce pod tytułem Człowiek z nieba, opisuje świadectwo, swoje świadectwo swojego życia, właśnie tego, jak był prześladowany ze względu właśnie na słowo, na wyznanie wiary w Jezusa Chrystusa. I dzieje się tak dlatego, że świat duchowy wie, czym jest Biblia, że wie, z czym ma do czynienia, że nie chodzi o ten papier, nie chodzi o ten druk, który jest zawarty w tym słowie, ani nawet te piękne tutaj złocenia, prawda? Ja mam taką piękną Biblię, która ma takie ładne obramówki złote. Ale chodzi o Boga, który jest żywy w tym słowie. Chodzi o prawdę, chodzi o słowo, które jest pełne prawdy i łaski w tym słowie. Chodzi o słowo, które ma ponadnaturalną moc, aby zmienić życie każdego człowieka. Niezależne w jakim stanie jest, niezależne w jakim miejscu jest, ma taką moc to słowo. Oczywiście, jeżeli człowiek mu na to pozwoli, to wtedy po prostu to słowo wykona swoją pracę, dotknie serca, jest w stanie przekonać, jest w stanie zmienić.
W liście do Hebrajczyków w 4 rozdziale czytamy, gdyż Słowo Boże jest żywe i jest skuteczne, ostrzejsze niż jakikolwiek obosieczny miecz. Przenika ono aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku. Zdolne jest osądzić zamysły i zamiary serca. Nie ma też stworzenia zdolnego skryć się przed jego obliczem. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odsłonięte przed oczami tego, przed którym przyjdzie nam zdać sprawę. Jest wiele wspaniałych fragmentów w Biblii mówiących o Bożym Słowie i możemy je czytać, możemy je znać, możemy je pięknie tutaj mówić na pamięć, ale całe Pismo bez Ducha Świętego jest zwykłą literą. Czyli poza informacjami, poza jakąś nabytą wiedzą, poza ciekawymi historiami, które są w niej opisane, nasze życie nie ulegnie żadnej zmianie. Nic się po prostu nie zmieni. I tłumaczy nam to, czy jakby przedstawia nam to Paweł w drugim liście do Tymoteusza, w którym pisze, że gdyż całe to Pismo zostało natchnione przez Boga. Więc pokazuje nam prawdę, pomaga wykryć błędy, zwraca uwagę na nasze grzechy i uczy nas prawego życia. Tak, abyśmy byli oddani Bogu, w pełni przygotowani do służenia Mu i gotowi do wykonania każdego dobrego zadania. Dlatego musimy mieć taką świadomość, że czytając Boże Słowo, dobrą rzeczą jest, a nawet naszą powinnością powinno być, że powinniśmy się modlić. I powinniśmy je czytać razem z Duchem Świętym, który jest naszym najlepszym nauczycielem. Możemy mieć wielu nauczycieli, ale tak naprawdę Duch Święty jest tym naszym prawdziwym, jedynym nauczycielem, który jest w stanie nas przekonać i dać nam zrozumienie. Tylko Duch Święty jest w stanie to słowo nas ożywić. Wprowadzić nas we wszelką prawdę, która się zawiera w tej księdze. Więc czytam, rozmyślam i słucham w swoim wnętrzu głosu Ducha Świętego, który chce mówić do mnie poprzez to słowo, poprzez tą Biblię.
Ale mówiąc dalej o Bożym Słowie, chciałabym zwrócić uwagę na coś więcej, pójść jakby krok dalej. Dlatego, że kiedy rozmyślałam, czym dla mnie jest Boże Słowo, ile dla mnie znaczy, to przyszło takie przekonanie do mojego serca, że Słowo to prawda, którą jest Jezus. Że Słowo, które się stało ciałem, pełne prawdy, pełne łaski. I prawda jest jednym z atrybutów Boga, jedną z cech Boga, która mówi o tym, że Bóg jest prawdomówny, że nie ma w nim żadnego fałszu, nie ma w nim żadnej odmiany, że wszystko, co jest zawarte w tej księdze, jest absolutną prawdą. Że nie możemy sobie wybierać, dodawać, odejmować, dopasowywać Bożego Słowa do naszych przekonań, do naszego stylu życia. Że to nie jest jakiś zbiór zasad, tylko to jest życie, które dał nam sam Pan Jezus. I wiecie, osobiście miałam taką sytuację, że ktoś próbował zmienić moje życie właśnie, wyciągając z tego słowa jeden werset i chciał po prostu jakby tłumaczył mi, czy dał mi tym słowem po prostu do zrozumienia, że coś w moim życiu powinno ulec zmianie. I co było smutne w tym wszystkim, że ta osoba w ogóle mnie nie znała i nie miała ze mną żadnych relacji. Więc to było takie dla mnie też po prostu bardzo ciężkie. Dlatego naprawdę powinniśmy być bardzo pokorni, jeżeli chodzi o słowo, i powinniśmy być bardzo ostrożni. I ze względu na innych, i ze względu po prostu na siebie tutaj. I bardzo pięknie opisuje to Paweł w drugim do Koryntian, w 4 rozdziale, gdzie pisze następujące słowa. Nie postępujemy przebiegle, ani nie przekręcamy Bożego Słowa, ale w świetle prawdy i przed obliczem Boga stawiamy siebie samych wobec każdego ludzkiego sumienia. Ja się jeszcze posłużę tutaj tłumaczeniem z Słowa Życia, bo ono bardzo ładnie też oddaje tutaj, wydźwięk taki robi właśnie do tego fragmentu, gdzie pisze, że odrzucamy wszelkie ludzkie metody, nie manipulujemy nikim, a jednocześnie nie pozwalamy, aby ktokolwiek fałszował Słowo Boże. Otwarcie przedstawiamy prawdę.
I stojąc przed obliczem Boga, poddajemy się ocenie tych, którzy jej słuchają. Więc widzimy, że nie możemy się opierać na jakichś własnych poglądach i na niczym innym, jak tylko na tym, co mówi Boże Słowo. Tylko na tym, na Bożej prawdzie, którą tak naprawdę może nam tylko objawić Duch Święty. Idąc dalej, jest taki moment, kiedy Jezus staje przed Piłatem i mówi do niego następujące słowa. One są zapisane w Jana w 18 rozdziale. Ja po to się urodziłem i po to przyszedłem na świat, aby złożyć świadectwo prawdzie. Każdemu, komu bliska jest prawda, słucha mego głosu. Komu bliska jest prawda, słucha mego głosu. Myślę, że wiemy, co Piłat jemu odpowiedział. Piłat posłużył się dał Jezusowi taką odpowiedź, że zapytał go po prostu, co to jest prawda. Piłat zadał pytanie Jezusowi, mówiąc, co to jest prawda. I myślę, że dla Piłata prawda była pojęciem względnym, że jego poznanie opierało się na tym, co on obecnie widział i co wiedział, że zbyt dużo rzeczy i osób miało na niego wpływ. Jego słowa, które wypowiedział do Pana Jezusa, brzmiały, ja w tej chwili to troszeczkę sparafrazuję, wiem jedno, że Twoje życie jest w moich rękach, że mam władzę, aby Cię wypuścić i mam władzę, aby Cię ukrzyżować. To jest prawda. Dla Piłata to była prawda. On nie znał innej prawdy i on po prostu bazował tylko na tym, co wiedział. Na informacjach, na tym, na wszystkich bodźcach, które po prostu miały na niego wpływ z zewnątrz, na niego, do jego serca. Ale Jezus, kochani, ale Jezus wiedział, co go czeka i tak naprawdę znał prawdę objawioną mu od Ojca z góry. Znał prawdę objawioną mu od Ojca z góry i nie musiał w ogóle nikogo przekonywać. I chwała Bogu za to. Chwała Bogu za to, że właśnie, że On znał prawdę i ta prawda nic nie zmieniła. Po prostu On, Jezus jest naszą drogą, prawdą i życiem. Dlatego my potrzebujemy znać prawdę, żyć prawdą, którą jest Boże Słowo. I pozwolić, aby Duch Święty prowadził nas.
W Jana w 16 rozdziale mamy napisane, gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, ponieważ nie będzie mówił sam od siebie, lecz powie o wszystkim, co słyszy i powiadomi was o tym, co ma nadejść. Nawet dzisiaj żyjemy w takich właśnie czasach, gdzie dookoła jesteśmy zasypywani wieloma informacjami, bardzo różnymi. One mają bardzo różny wpływ na nas. Jest wiele głosów, jest wiele rzeczy dookoła, które zabiegają o naszą uwagę. Jest wiele w cudzysłowie prawd, które próbują zdobyć nasze serce. Po co? Po to, żeby za nimi pójść. Po to, żeby się po prostu im oddać. Po to, żeby uwierzyć w inną prawdę, niż jest Boże Słowo, niż jest sam Jezus Chrystus. I może być, że w natłoku tych wszystkich informacji, tych wszystkich rzeczy, nawet nam jako osobom wierzącym umyka to, co jest najważniejsze, to, co jest najcenniejsze. To, na czym powinno się opierać nasze chrześcijańskie życie. To jest Boże Słowo. Umiłowanie prawdy zawartej w tej księdze. Sam nasz Pan Jezus, kiedy przebywał na pustyni, kiedy był kuszony przez diabła, złożył cudowne świadectwo w trwaniu i poleganiu na Bożym Słowie. I przytoczę to, i w tym momencie mówiąc, że nie samym chlebem człowiek żyje, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Również Maria, która wybrała i usiadła u stóp Jezusa po to, aby słuchać Jego słów. Wybrała tą najlepszą cząstkę, cząstkę, która nigdy nie będzie jej odebrana. Dlatego, że ona spotkała się z prawdą i ona poznała prawdę. Prawda, która ją uwolniła. Dlatego postanowiła, nie zważając na nic, oddzielić się. Oddzielić się i słuchać Bożego Słowa. Słuchać słowa, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości. Słowa, dzięki któremu, tak jak dzisiaj nawet modląc się, możemy odeprzeć każdy, to słowo mówi, każdy atak, możemy skutecznie odeprzeć każdy atak diabła, każdą nawet przeciwność, każdą nawet pokusę, która sięga nas, możemy odeprzeć, możemy stanąć na Bożym Słowie i możemy pokonać ją.
Ono jest tarczą, ono jest naszym światłem, ale przede wszystkim cała księga i Stary i Nowy Testament jest absolutną prawdą, którą Bóg nam dał. Poświęć ich do życia w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. I tutaj można dalej powiedzieć, że w obliczu tych wszystkich właśnie okoliczności, sytuacji, przeciwności potrzebujemy się oddzielić. Potrzebujemy znać prawdę. Potrzebujemy trwać w prawdzie. To, co ja odczuwam i co do mnie, i wierzę, że to tylko nie jest do mnie, tylko do nas, do całego Kościoła, że Bóg pragnie mówić do nas osobiście, że Bóg pragnie, aby znać Jego twarzą w twarz, nie tylko ze słyszenia. Dlatego potrzebujemy mieć ciągły kontakt z Bogiem, ale oczywiście to, co mówiliśmy, to, co było tutaj mówione nawet, ale znowu nie tracąc kontaktu z ziemią. My mamy kontakt z Bogiem Ojcem, mamy kontakt z Bożym Słowem i na tym możemy się opierać dzięki temu, nie tracąc kontaktu tutaj z ziemią, wiedząc, jak możemy pomagać, wiedząc, jak możemy po prostu tutaj na pewne rzeczy reagować. I myślę, że tutaj też bardzo ważną rzeczą jest, abyśmy nie szukali żadnych zamienników, abyśmy nie odkładali też naszego źródła życia gdzieś na bok, czekając na jakąś okazję, bo wiecie, taka okazja jest trudno w dzisiejszym świecie nam wyrwać jakąkolwiek okazję, jakąkolwiek chwilę, żeby przyjść do Bożego Słowa. Jeżeli nie mamy tego pragnienia, nie mamy tej potrzeby, jeżeli Boże Słowo rzeczywiście nie jest tym, co ukochaliśmy, to ciężko nam jest wziąć i skupić się i coś odebrać. Ale ja wiem osobiście, że naprawdę potrzebuję więcej i chcę więcej. I nie zadawala mnie karmienie się czyimś objawieniem, nie zadawala mnie to, że ktoś coś mówi, że ktoś coś odbiera. Ale ja chcę osobiście własnego objawienia i tego, co Bóg ma dla mnie osobiście. Dlatego, że kiedy nie będę miała, to czym się z wami podzielę wtedy? To jak was pocieszę? To jak będziemy się budować? Ja potrzebuję osobiście mieć relację, objawienie od Ducha Świętego, bo mam pragnienie, aby pomagać, bo mam pragnienie, aby się dzielić.
Nie szukajmy innych pośredników, nie szukajmy żadnych zamienników. Ja nie mam tu jakby nic przeciwko żadnym nauczaniom, prawda? Sami głosimy i tak dalej. Ale nie przystawajmy po prostu na tym. Badajmy to. Odbierajmy sami. Znamy historię Joba. Job miał wiele przyjaciół, ale osobista relacja, osobiste spotkanie się z żywym Słowem, z Bogiem daje nam właściwe poznanie, daje nam właściwą prawdę, która dotyka naszego serca i jest w stanie wtedy nas uwolnić, jest w stanie nas przenieść dużo dalej. Wierzę w to, że Bóg ma więcej i jakby nie chciałabym tutaj więcej dodawać rzeczy, bo mogłabym tutaj tak, czy moglibyśmy tutaj różne teologie i różne rzeczy omawiać odnośnie Biblii. Ale w sercu mam jedno pragnienie, które jest zapisane w Izajasza w 55 rozdziale, które mówi: hej wszyscy spragnieni, przyjdźcie po wodę. Wy, którzy nie macie pieniędzy, przyjdźcie, kupujcie i jedzcie. Tak, przyjdźcie, kupujcie wino oraz mleko. Pieniędzy nie trzeba, nie musicie płacić. Dlaczego macie płacić pieniądze za to, co nie jest chlebem? Ciężko zapracowany grosz za to, co nie syci. Słuchajcie mnie uważnie. A będziecie jeść to, co dobre i wasza dusza nasyci się tym, co pożywne. Kochani, nie chcę was zostawiać z tym wersetem. Myślę, że jest to koniec mojego kazania, ale chciałabym was czymś zachęcić, dlatego że mam to głęboko od jakiegoś czasu w moim sercu. Ale wpierw chciałabym wam powiedzieć, potwierdzić to słowo jedną sytuacją. Dziś mamy niesamowitą osobę tutaj na tym miejscu, która jest z nami pierwszy raz. Jest to Justynka. Justynko, pokażesz się nam? Proszę cię bardzo. Bardzo ci dziękuję. Wierzcie, dziękuję wam również za brawa. Dlaczego? Dlatego, że ona, żeby powstać, naprawdę dla niej jest to niesamowitą odwagą. Jeżeli jesteśmy pierwszy raz, prawda, nie mamy styczności, okoliczności z nami, nie wiemy, o co chodzi, to wierzcie, potrzebuje ona zachęty, potrzebuje w tym momencie takiego wsparcia. Mam przywilej podzielić się tym, co Justynka, myślę, że kiedyś będzie chciała wam osobiście powiedzieć, przekazać. Wiecie, że mamy w naszej społeczności grupki, na których się spotykamy.
Jedną z takich grupek, cudowną grupką jest Chojnów. Spotykamy się u kochanej siostry Gosi. Justynka była u nas w czwartek, we wtorek teraz się spotykamy, gdyby ktoś chciał dołączyć. Przyszła do nas pierwszy raz na tą grupkę. Nie wiedząc, z czym się będzie mierzyła, bardzo dużo usłyszała Ewangelii od Gosi. Gosia ją zachęciła, więc przyszła do nas na grupkę, aby osobiście doświadczyć i sprawdzić, że tak powiem, tak, <laughs> co będzie. I wiecie, kiedy żeśmy rozważali, mieliśmy taki właśnie bardzo fajny, dobry czas i w pewnym momencie, wiecie, mieliśmy takie przekonanie, nie będę mówiła osobiście o sobie, że ja miałam przekonanie i tak dalej, ale przyszło nam coś takiego, że chcemy się modlić o wszystkie osoby, które są na tej grupce. Miałam wewnątrz pragnienie takie, że wiem, że są tu osoby na tym miejscu, które potrzebują czegoś, które mają pragnienie czegoś. I wiecie, wtedy się zapytałam. Zapytałam się, pamiętam, Justynka stała, powstała do modlitwy, tak, powiedziała, że chce, aby się o nią modlić, wtedy ją zapytałam. Justynko, jakie jest twoje pragnienie? Co chcesz, aby uczynił ci Jezus? Ona powiedziała, że chce być uzdrowiona. Dlatego, że od bardzo, bardzo długiego czasu męczyła się z potwornymi bólami w kręgosłupie i nie była w stanie wstać o własnych siłach z łóżka. W dzień, w dzień każdego poranka. Nie była w stanie wstać o własnych kulach. Różnie się wspomagała. Jej pragnienie było uzdrowienie, ale ona otrzymała coś więcej, otrzymała życie, bo dała życie Jezusowi. I chcę was tym świadectwem zachęcić. Dlaczego? Dlatego, że na drugi dzień ona nie wiedziała, co się z nią stało. Była tak w radości, była w takim, że tak powiem, Bożym szoku, w Bożym niebie, <laughs> że zadzwoniła, zaczęła do Gosi, zaczęła tutaj ze mną, nawet ja z nią osobiście rozmawiałam i mówi, to jest niesamowite, ja się czuję, jak ona, wiecie, nie mając wiadomości, bo my jej nie mówiliśmy o tym, że musisz się na nowo narodzić, ale ona sama osobiście do mnie powiedziała, ja się czuję jak nowonarodzona. I pierwszy raz wstałam o własnych siłach, dosłownie z radości, w takim podskoku, bez żadnych oporów, bez niczego. Bez żadnych oporów. Została uzdrowiona w imieniu Jezusa. Miała pragnienie i miała potrzebę. Dziękuję Ci, Justynko, że <laughs> mogłam to zrobić. Dlaczego to mówię, kochani? Dlatego, że właśnie, że w moim sercu jest od dłuższego czasu pragnienie po to, że ja wiem, że jest tu więcej osób na tym miejscu, które się borykają z różnymi chorobami, być może z jakimiś smutkami, być może z jakimiś sprawami, z którymi sobie nie radzą. My jesteśmy tutaj po to, aby się pocieszać, aby się wzmacniać i aby się modlić o siebie nawzajem, jeden o drugiego.
I chciałabym ciebie zachęcić. Może jest tutaj osoba, która się jeszcze nie spotkała z Jezusem. Może jeszcze nie doświadczyłeś prawdy w swoim życiu. I chcesz jej doświadczyć. Nie musisz zrozumieć tego. Nawet nie próbuj rozumieć ludzkim rozumem. Nawet nie próbuj tego pojmować. Jezus jest Panem, czy chcesz, czy nie chcesz. Jezus jest cudowny i Jezus ma dla ciebie życie. Jeżeli masz pragnienie, a może masz, może nie samo pragnienie, to nawet ciekawość. Przyjdź na środek, będziemy się modlić o ciebie.